Wprowadzenie do oprogramowania Hogart J P K. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, wszyscy przedsiębiorcy zobowiązani są do dwudziestego piątego dnia następnego miesiąca złożyć deklarację J P K, jednolity plik kontrolny, według określonych schematów. Wraz z pojawieniem się tego obowiązku w dwa tysiące szesnastym roku firma Hogart przedstawiła rozbudowane oprogramowanie, system do kompleksowej obsługi tego obowiązku. Oprogramowanie Hogart J P K charakteryzuje się następującymi właściwościami. Obsługa wszystkich struktur J P K. Program jest przystosowany do obsługi wielu podmiotów. Pozwala na integrację z wieloma systemami finansowo-księgowymi równocześnie. Jest rozwiązaniem skalowalnym i może się rozwijać wraz ze wzrostem Twoich potrzeb. Nie będziesz musiał zmieniać systemu, gdy Twoje potrzeby wzrosną lub się zmienią. Program jest systemem wielostanowiskowym, a każdy użytkownik może mieć indywidualne uprawnienia w systemie. Pozwala na korzystanie z zainstalowanych na stacji roboczej certyfikatów, które są wymagane do bezpiecznego podpisu elektronicznego danych. Program ma możliwość importu danych z wielu różnych źródeł, takich jak bazy danych S Q L, pliki X M L, arkusze programu Microsoft Excel, pliki M T dziewięćset czterdzieści i Elixir. Posiada rozbudowany system walidacji danych, jest w stanie komunikować o zauważonych błędach jeszcze przed wysłaniem deklaracji, umożliwiając ich korektę. Program wyposażony jest w mechanizm sprawdzania aktualności danych podmiotów gospodarczych uwzględnionych w deklaracji oraz czy te podmioty są płatnikami V A T. Pozwala w łatwy sposób składać korekty do wcześniej złożonych deklaracji J P K. Jednak główną zaletą tak dużego i wszechstronnego rozwiązania musi być interfejs użytkownika. Rozwiązania firmy Hogart są znane z czytelności prezentowanych danych oraz prostych i czytelnych procesów przetwarzania danych. Dane są prezentowane w przejrzystych tabelach, gdzie swobodnie możemy dane grupować, sortować i wyszukiwać, nawet według złożonych kryteriów. Co więcej, prosty, czytelny interfejs pozwala to robić w łatwy sposób nawet osobom bez wysokich kwalifikacji.
Po złożeniu deklaracji J P K i otrzymaniu komunikatu o poprawnym przyjęciu deklaracji przez system Urzędu Skarbowego, wszystkie deklaracje trafiają do archiwum, gdzie są dalej dostępne dla operatora i możliwe jest na podstawie tych danych składanie korekt. Umożliwia wysyłanie deklaracji zarówno na bramkę produkcyjną, jak i testową. Pozwala na sprawdzenie statusu wysłanych danych oraz pobranie U P O, Urzędowego Poświadczenia Odbioru. Posiada możliwość generowania raportów w układzie danych deklaracji V A T siedem oraz możliwość przygotowania własnych raportów. Ta długa lista to nie wszystkie zalety naszego oprogramowania. Należy pamiętać, że firma Hogart w sposób profesjonalny wdraża oprogramowanie i integruje je u klienta z jego rozwiązaniami I T. Nasi specjaliści pomogą dopasować nasze oprogramowanie do Twoich potrzeb. Firma Hogart obejmuje swoje oprogramowanie pełnym wsparciem powdrożeniowym, a ponad trzydziestoletnie doświadczenie na polskim rynku stanowi gwarancję sukcesu wdrożenia i bezproblemowej eksploatacji systemu. Rozwiązanie to funkcjonuje już z powodzeniem w wielu firmach. Posiada wiele dodatkowych modułów pozwalających na dopasowanie oprogramowania do Twoich indywidualnych potrzeb. Oprogramowanie Hogart J P K jest stale rozwijane i dostosowywane nie tylko do zmian prawnych i nowych technologii, ale także do potrzeb klienta. Zaufało nam wiele firm. Zaufaj i Ty.